A co my zrobimy, kurwa?
Sensowną, on ma jakąś sensowną broń i setup.
Oj, oj, tylko widzę chyba.
On ma... Kuzia, dobili mnie.
O kurwa.
No to ja bym to zrestartował.
Może restarcik?
No ni chuja, kurwa, ja byłem w takiej
Strzelać!
Ja Rusta ogarniam.
O kurwa! Ale dostałem czymś.
Dobra.
To z was kurwa chce granat rzuci?
Kurwa, 5 sekund. Ja pierdolę, szary ekran. I jeszcze Fabian obok mnie się zjebał, świetnie.
No nie ma kogoś do bo ja amunicji, kurwa, nie mam. Kurwa, nimi kolory dobrze widziałem.
Ale nie...
Aha.
No, pa, kurwa, walimy ją, kurwa, z pięści.
Pięści? Katany, panie. A rozumiem. Bany hup.
Siema, z tej strony HezUs, a dzisiaj przygotowałem dla was po 2 tygodniach nieobecności z klipami materiał z PayDay2, gdzie wraz z ziemniaczkami chcieliśmy wykonać achievement Tabula Rasa. Sądzę, że nie jest to sam w sobie trudny achievement związany z po prostu poziomem trudności. Pokazuje to, jak bardzo znasz dobrze objective, jakie jest dobre zgranie i to, jak bardzo dobrze potrafisz dealować damage albo kontrolować jego dealowanie. Co jakiś czas w tym materiale będę tak co jakiś czas się pojawiał, aby jakiś podać wam protip albo jakoś opisał sytuację, więc dobrego oglądania.
Chodził w ten sposób, że będzie chciał umrzeć. Znaczy podniesiemy go, ja go podniosę.
A, podniesiesz? A masz gdzie?
A, podniosę go.
Bo tu trzeba masz. A, to jest jeszcze tak zrobicie.
Więcej mam trochę zdrowia niż wy. Przetankuję więcej.
Fosfor im wrzuciłem w prezencie, wiesz co chodzi.
O! Nagrody Nobla dostałem.
Tutaj poleci mój pierwszy protip, czyli ratowanie bota. Jeżeli posiadacie takiego w drużynie, boty na takich misjach dużo dają. W przypadku tym Rust. Bo mają w chuj HP, a dokładnie 4000, więc są źródłem agro i darmowego podnoszenia w ciężkich sytuacjach. Drugi protip to posiadanie granatów błyskowo-hukowych, jakby ktoś nie wiedział fleszy. Bo przez to możecie szybko kogoś uratować i podnieść, albo utorować sobie drogę na krótki okres czasu.
Bloker.
O kurwa.
O ja pierdolę, ile przeciwników jest tu.
Ze sobą jeszcze zielone. Jak coś.
No nie ruszaj mi tego samochodu!
Cover mi zapier...
No strasznie mało.
Ja idę od razu po jakiś control room, co nie? Idę piklokować.
Tak.
No trzeba od razu tego szukamy, od razu, od razu, nie ma co.
Jak coś to ja wiesz co, ty piklokuj, ja będę ciebie chronił, bo...
Sam
Albo dobra, wiesz co, nie, w sumie ty się schowaj i ja piklokuję.
A to ty masz...
O kurwa. A to jest tu Patryk.
Tankujesz, dlatego nie przytankuję.
Myślałem, że to jest bot. To byłeś ty.
Kurwa, możecie przestać do mnie strzelać, kretyny zajebane? Kurwa, dajcie mi to spiklokować!
Dali fosfor, kurwa, na prezent.
You're up against the wall, and I am the fucking wall!
<laughs> Pełna full auto w niego!
Panowie, nie strzelajcie, schowajcie się, dajcie Rastowi strzelać, co nie? Jak wejdą, to wtedy.
Ja was czekaj.
On sobie dobrze radzi, chłopak.
Tyle. Nie, ja strzelam.
A, nie wiem. Ja pierdolę, jak ja patrzę na tą drogę na dole, to ja takie nie no.
Jest na pewno jeden...
Dobra, ej, kończy się fala, rzucam flasha.
O dobra,
Rzucaj! Pod nogi ciągle.
Ja bym miał...
Okej.
kurwa, udało się, podniosłem.
Jest! Teraz drugi dzień.
O nie! 2 dni!
Kurwa.